Tak. No i dzięki temu, że kakao jest naturalne, ma naturalny tłuszcz w sobie, który odbudowuje nasze neurony w umyśle, to poszerza nam się perspektywa. Kakao też dzięki temu uspokaja naszą burzę mózgu, nie działa na układ nerwowy, tak jak kofeina, tylko na układ krążenia, czyli daje energię, uspokaja na poziomie myśli, ale pobudza energię, czyli dwa w jednym.
Pokażę.
Więc jest taką medycyną na wielu poziomach tak naprawdę. I jest dostępna dla dzieci, dla dorosłych, dla osób starszych.
I dla każdego. Tak. Wiesz co, ja chciałbym jeszcze zapytać o taki wymiar, bo medycyna ogólnie nam się kojarzy z różnymi wymiarami, ale ja też chcę poruszyć inny temat i Ciebie poprosić o zdanie na ten temat, bo według mnie właśnie to jest chyba taki fajny, prosty, a skuteczny sposób do zapraszania ludzi do bycia ze sobą, prawda?
Dokładnie. Mhm. Do przystąpienia do kręgu, do wejścia do tego, do uczestnictwa w kręgu.
Tak. Do uczestnictwa w tym procesie, tak.
I medycyna, i roślina kakao, medycyna kakao, ta częstotliwość, wielowymiarowość kakao pozwala na to, że jesteśmy w stanie czuć.